Masutatsu Oyama nie uczył, jak wygrywać walki. Uczył, jak nie przegrać samego siebie. Oto myśli, które rzadko się cytuje, ale które zmieniają sposób patrzenia na życie. Nie raz, nie od święta, codziennie, bo prawdziwy przeciwnik nie stoi naprzeciwko ciebie, on mieszka w tobie. Bez bólu nie ma drogi, bez wysiłku nie ma sensu. Oyama nie obiecywał łatwego życia, obiecywał prawdziwe. Tak jak ciało na treningu, tak jak charakter w trudnościach. Życie jest dojo. Każdy dzień egzaminem. Strach odbiera siłę, zanim padnie pierwszy cios. Kto kontroluje strach, kontroluje siebie. Mięśnie przemijają. Charakter zostaje. Kyokushin to nie styl walki. To styl życia. Wstaniesz, gdy nie masz siły. Wrócisz, gdy inni rezygnują. To są prawdziwe walki. Nie jutro. Nie kiedy będziesz gotowy. Dziś. Bo granice istnieją tylko po to, by je przesuwać. Ból uczy pokory. Ból uczy cierpliwości. Bez niego nie ma wzrostu. Jest tylko złudzenie siły. Ciało się zmęczy. Mięśnie osłabną. Ale duch, jeśli go zahartujesz, poprowadzi cię dalej. Nie tylko na macie, nie tylko w dojo. Każda decyzja, każdy upadek, każde wstanie. To wszystko jest treningiem. Oyama nie zostawił nam łatwych cytatów. Zostawił drogę. Jeśli nią idziesz, już jesteś wojownikiem. To wszystko jest treningiem.